Za górami, za lasami, teletubisie bawią się z nami.
1,
1,
2,
2,
3,
3,
4,
4.
Teletubbies. Pora na teletubisie.
Tinky Winky, Dipsy, La La,
Tinky Winky, Dipsy,
La La,
Po, Teletubbies, Teletubbies,
Mówią wam hejo!
Hejo!
Tulimy!
O-o!
Gdzie się podziały teletubisie?
Hejo! Jeszcze raz, jeszcze raz!
Jeszcze raz!
Hejo! O,
Hejo!
Ha, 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 o, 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 ha, tak! Ha, ha, ha,
O!
O?
Hejo!
Hejo!
O! O, Tinky Winky!
Dipsy!
Lala! Po!
O! Tinky Winky, o! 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 Hejo!
Cześć!
O, hejo!
Cześć! Cześć!
Dobra, pobawmy się. Mam pomysł. Kto chce się pobawić w chowanego?
Ja!
Dobrze, Mili, ty liczysz, a my się chowamy. Gotowi? Chowamy się!
Policzę do 10. 1, 2, 3. Lubię się bawić w chowanego. Chowam się przed Mili. 8, 9, 10. Szukam. Nie znajdzie mnie. Znalazłam cię, Kathleen. Chodź, pomóż mi szukać. Mam cię! Biegniemy! Na pewno mnie nie znajdzie. Mamy was!
No masz, znaleźli nas.
Mam cię! O nie, znalazłaś mnie! Świetna kryjówka! Mamy was wszystkich!
Znalazłaś wszystkich, brawo!
Pa, pa! Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!
O, jeszcze, jeszcze!
O, jeszcze!
Jeszcze, jeszcze!
Jeszcze!
O? Hejo!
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 Hejo, hejo!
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 Lubię się bawić w chowanego. Chowam się przed Mili. Nie znajdzie mnie. Mam cię! Świetna kryjówka! Pa, pa! Pa, pa! Pa, pa!
La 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 la. Hejo!
Pewnego dnia w krainie teletubisiów Lala oglądała kwiatki.
O, Lala ogląda kwiatki! <laughs> O, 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 patrzcie! O!
Lala oglądała czerwone kwiatki.
Czerwone kwiatki!
Lala oglądała fioletowe kwiatki.
O, fioletowe kwiatki!
Jakie piękne kwiatki!
Jakie piękne kwiatki!
<laughs> Hejo, Lala!
Hejo, Tinky Winky!
Tinky Winky stanął przed czerwonymi kwiatkami.
O!
O! O! Hejo! Hejo! <laughs>
O-o!
Lala już ich nie widziała.
O! Lala nie widzi czerwonych kwiatków.
Więc Lala poprosiła Tinky Winky, żeby się przesunął.
O!
O!
Lala poprosi Tinky Winky, żeby się przesunął.
<laughs>
<laughs> Tinky Winky!
Tak?
Przesuniesz się trochę?
Słucham?
Tinky Winky, przesuniesz się trochę, proszę!
O, Tinky Winky się przesunie.
O!
Ale właśnie wtedy Tinky Winky stanął przed fioletowymi kwiatkami.
O!
O! <laughs> O, o! Tinky Winky stanął przed fioletowymi kwiatkami.
O, o!
I Lala już ich nie widziała.
<laughs>
<laughs> Lala już nie widzi fioletowych kwiatków.
Więc Lala poprosiła Tinky Winky, żeby się przesunął.
Aha, Lala poprosi Tinky Winky, żeby się przesunął.
O, o! <laughs>
Znowu. <laughs> Tinky Winky!
Tak?
Przesuniesz się jeszcze raz?
<laughs> Słucham?
Tinky Winky, przesuniesz się jeszcze raz? Proszę!
O, Tinky Winky się przesunie. <laughs>
Dziękuję!
Ale teraz Tinky Winky znowu stał przed czerwonymi kwiatkami.
O!
O.
O, <laughs> o nie!
O, o.
Tinky Winky ukrywa kwiatki! O! O nie, Tinky Winky!
O nie!
O nie! O nie, nie, nie!
O nie!
Tinky Winky przesunął się tutaj
O! O!
O nie!
O nie!
i tam.
O! O!
O nie!
Tinky Winky ukrywał przed Lalą kwiatki.
O! Tinky Winky ukrywa kwiatki.
Tinky Winky ukrywa kwiatki!
Kwiatki.
Ukrywa! Lala nie widzi kwiatków!
Kwiatki.
O!
Ale Lala widziała Tinky Winky.
A!
O! Hejo, Lala!
O! Lala widzi Tinky Winky!
Lala bardzo kocha Tinky Winky.
Lala bardzo kocha Tinky Winky! Tinky Winky!
Tak, Lala?
Tulimy!
No, tulimy, tulimy.
Tulimy!
Tulimy.
Tulimy!
Teletubisie mówią papa! Teletubisie mówią papa!
Nie.
Nie!
Nie.
Papa, Tinky Winky.
Pa, pa.
Papa, Dipsy.
O, papa!
Papa, Lala.
Pa, pa!
Papa, Po.
Pa, pa! A kuku!
A kuku.
Nie.
Nie.
Papa, Teletubisie.
Pa, pa.
Pa, pa!
Słonka zachód tuż, tuż, teletubisie żegnają się już.
Pa, pa. O!
Pa, pa! Pa, pa! Pa, pa!